Ma być po polsku? Bo jak coś, to znam amerykański język. Szczęść Boże, witajcie kochanie. Dzisiejsze słowa, słowa, tak, którymi się modlę, to leczyć i wypędzać. Nie da się uciec od przekonania, że misją ucznia jest właśnie uzdrawianie i wypędzanie złych duchów. Świat tego nie rozumie, nawet pewne środowiska kościoła też tego nie rozumieją, że, że ta misja się nie zmieniła. W ostatnich tygodniach wiele razy doświadczyłem tego, choćby, że z, z powodu posługi, którą kiedyś pełniłem egzorcysty decyzji kieleckiej, no dzisiaj. Łatwo zrobić ze mnie na przykład wariata debila, psychicznie chorego człowieka, który jeszcze zamierza coś tam zrobić, i z powodu tego, że właśnie z psychicznie chorym człowiekiem, który kiedyś wypędzał, twierdził, że wypędzał złe duchy, no to tym można zdyskredytować każdą. Działalność człowieka i powiedzieć, on jest niespełna rozumu. A tymczasem Jezus mówi: taka jest misja ucznia. Misją ucznia jest uzdrawiać chorych, wypędzać złe duchy, yy, głosić Ewangelię, i to się nie zmieniło, to się nie zmienia i tak już pozostanie. Co więcej, każdy z ochrzczonych jest w jakiś sposób zaproszony do tego, by właśnie leczyć i wypędzać. Każdy z nas jest zaproszony do tego, by modlić się za chorych, tak jak to możemy robić. Każdy z nas jest, jest zaproszony do tego, by walczyć duchowo, choćby z pokusami, z grzechem, czy modląc się o oddalenie złego ducha ode mnie, od mojej rodziny, od mojego miejsca pracy i tak dalej, i tak dalej. To jest misją uczniów. Dlatego nie bójmy się leczyć i wypędzać. Trwajmy właśnie w tym nakazie Jezusa, który dzisiaj wypływa z Ewangelii. Niech nas na tę drogę błogosławi szczerze, Bóg wszechmogący Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen.